My właśnie w drodze do Krzywańca, no i zostało nam czterdzieści cztery kilometry i zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jedziemy i się po prostu zachwycamy. Także poczujcie ten klimat. Droga jest dobra, jest naprawdę pięknie, ale te drzewa są po prostu urocze.
Wspaniale was widzieć, kochane. Jak cudownie się spotkać znów.
I wspólny posiłek zjeść.
Tak.
Raczymy się kulami mocy od Danusi. Jesteśmy po ważnym spotkaniu z jedną z osadzonych, która była na naszym poprzednim spektaklu.
Żeśmy się poprzytulały. Jaka cudna.
Tak, wspaniała dziewczyna.
Jak ona się pięknie przytuliła.
Pięknie. Takie piękne walentynki.
W lipcu spadnie śnieg, bo dla ciebie wszystko stanie się, tylko uwierz, uwierz w swoją siłę. Wiedz, że jeśli chcesz, możesz zmienić swoje życie.
Wszystko jest takie, jak jest. Otwieram ramiona i jestem gotowa. Przyjmuję spokojnie każdy stan. Nie zmieniam nic, tylko trwam.
Można, ale to tak delikatnie. Możesz.
Ten hotelowy korytarz jest jak droga do wolności. Wolności dla nas i dla osadzonych. Otwarci na nieoczekiwane, w zaufaniu podążamy drogą serca i wiemy, że miłość poprowadzi nas w prawdzie i w spokoju ducha.